Nowy serial z, na Polsat Box Go Zdrady. Wciela pan się w postać biznesmena Huberta. Co to za postać będzie?
E, bardzo um, kontrowersyjna. E, jako biznesmen e, jest e, mega e, zaborny, nieustępliwy, nie cofa się przed niczym, ale to i tak jest nic w porównaniu z tym, jak zaborny i nieustępliwy, nie cofający się przed niczym jest e, e, w obronie rodziny. Zagrożenie biznesowe to jedno, ale zagrożenie rodziny drugie. I dlatego mówię, że jest bardzo kontrowersyjny, bo z jednej strony no nie liczy się z niczym, ani z kosztami, ani z, z konsekwencjami. Ale z drugiej strony, jeśli chodzi o rodzinę i obronę tej rodziny, jest zdolny do pięknych rzeczy. Opiekuje się swoim niepełnosprawnym mentalnie dzieckiem, synem. Sam robi mu obiady i z nim jada. Spędza z nim wieczory, oglądają filmy, śniadania jedzą, przygotowują. Robi dla niego, tylko dla niego specjalnie kotlety mielone. E, I robi to od momentu, kiedy stał się wypadek, więc e, ogromna odpowiedzialność ciąży na nim, bo jest e, jego jedynym takim opiekunem i tym, co będzie dalej. Więc z jednej strony mamy bardzo surowego faceta, pozbawionego skrupułów, a z drugiej strony mamy, można powiedzieć, wzruszającego faceta, z którym, którego każdy chciałby mieć przy swoim boku. Proszę mi pokazać rodzinę czy żonę, która nie chciałaby mieć przy boku mężczyznę, który będzie ją chronił, będzie chronił jej rodzinę, dziecko, będzie starał się jadać obiady, a nie tylko przygotować, złożyć dwie kromki i puścić dziecko do szkoły. Nie, on zje z nim. Tak powinno być w każdym domu i on ma taki stary sznyt, ale ten sznyt ma coś w sobie fajnego. Więc postać kontrowersyjna, czyli bo oczywiście od widza będzie zależało, ale można ją kochać, może, można się nią zaciekawiać, można ją też oczywiście wyrzucić do pudełka czarny charakter, proszę bardzo. Natomiast ja starałem się stworzyć taką mm, niejednoznaczną postać. Został zdradzony zawodowo, prywatnie i jak człowiek w takiej sytuacji może jeszcze funkcjonować i starać się niektóre wartości bronić.
E, nie chciałbym być w jego skórze, ale też mówię to wprost, czasem oglądając, człowiek za szybko wysnuwa wnioski. Zastanów się, co ty byś zrobił na jego miejscu. No, ktoś powie, dobra, ale ja nie mam takich miliardów, jakie on ma. Nie chodzi o pieniądze, bo to nie chodzi o pieniądze. On pieniędzmi może kupić wszystko. Oprócz jednej rzeczy, wartości i rodziny. Prawda? Może sobie kupić najdroższy zegarek świata, ale czy on mu pokaże inny czas niż panu, czy mnie? Taki sam. I też mu się będzie kończył. Więc mówię, to jest bardzo ciekawa postać. Była świetnie napisana, ja jeszcze tam dołożyłem parę ściegów.
Brakowało właśnie takiego serialu, żeby pokazać, że wiele ludzi zakłada taką maskę, nie pokazując swojej prawdziwości i społeczeństwo dzięki temu serialowi no, może zrozumieć, że zdrada nie tylko dotyczy miłości, ale też na wielu innych płaszczyznach.
No tak, wie pan, zdradzić drugiego człowieka można na, na wszystkich frontach. I to nie, my znamy ten główny, prawda? Ale przecież to są wartości, które się zdradza. E, to nie mówię, to jest miłość, przyjaźń, znajomość, nawet kumpelstwo, partnerstwo. To jest zdrada ideałów, to jest zdrada marzeń. Wie pan, zdrada jest tak szerokim pojęciem ludzkim, że właściwie nie ma czegoś, czego nie można by nazwać zdradą. Umówiliśmy się na coś, nie dotrzymałeś słowa. To jest jedno. Ale ja też mogę powiedzieć, stary, no zdradziłeś mnie. To ja to wszystko zrobiłem, a ty po prostu się odwróciłeś. No co, co to jest? To jest też rodzaj zdrady. Mniej bolesny, ma mniejsze konsekwencje, zrozumiałe. Ale to jest zdrada. My mówimy o tych zdradach, które mają ciężar gatunkowy, bo, no, bo o pierdółkach nie będziemy rozmawiać, ale to, jest, to są potężne rzeczy, które mają wpływ na całe twoje życie. No w moim przy, znaczy w przypadku postaci, którą gram, ten wpływ będzie tak ogromny, tak ogromny, że myślę, że tutaj mm, nikt nie chciałby być w jego skórze i na pewno by takich decyzji, jakie on podjął, ja bym sam nie podjął, ale no dlatego mamy tę przyjemność tworzyć postaci, którymi nie jesteśmy. Mamy z tego ogromną przyjemność. Ja mam zresztą w ogóle zawsze przyjemność ogromną, kiedy mogę do tego worka, w którym są te wszystkie materiały, żeby tak kleić taką postać, która nie jest jednoznaczna, prawda? Nie jest, ja się nie, ja się nie boję zbrzydzić, ja się nie boję być zły, ja, ja nie jestem aktorem, który mówi, stary, będę grał tylko dobre postaci, bo to się przekłada na popularność, bo wieszcie, ludzie kochają i tak dalej. Możliwe, tak to prawda, ale nie nazywaj tego aktorstwem. Jesteś po prostu sobą, mało tego, jeszcze grasz w swoich rzeczach, sam się czeszesz, przychodzisz, Jezu, jak to jeszcze jest cud, że ci teksty ktoś pisze, a nie mówisz sobą, a potem mówisz, stworzyłem taką postać. Jaką postać stworzyłem? Stary, wstałeś rano, wziąłeś prysznic, ubrałeś się, wszedłeś przed kamerę i powiedziałeś, dzień dobry państwu, ja jestem doktor, jaki z ciebie doktor? Po prostu taką niby, to masz napisane, ale... Więc mówię, ja raczej lubię szukać czegoś, podglądać, kraść. Sztuka aktorstwa nie polega na tym, że się ubierzesz i przeczeszesz na lewo. To jest, są drobiazgi, to jest jak ty bierzesz papierosa, jak bierzesz szklankę, jak ty pijesz, jak ty patrzysz, jak się witasz, jak chodzisz. To jest, to jest, to są takie drobne szczegóły, które dopiero cię kleją. Ja, to było pięknie napisana historia, ale jako postać trzeba było ją sobie stworzyć. On jest strasznie taki spięty, upięty, on jest zawsze gotowy, on nie ma momentu, w którym nie byłby zaskoczony, a jest nieprzygotowany. Więc, ale to też wymaga szczegółów. Szczegółów, które potem się tak fastryguje, a potem się przejedzie na maszynie i to siedzi. To było dawno temu, jak powiedziałem, bo to jest, my zdjęcia skończyliśmy w sierpniu, więc te emocje z tym związane, one już dawno ode mnie odeszły. Zresztą ja je zawsze staram się po pracy wyrzucać ze swojego życia, bo mi są do niczego niepotrzebne, natomiast z przyjemnością sobie zobaczę, bo będę patrzył jak widz, nie jako aktor, nie, nie, nie interesuje mnie, zresztą mnie nigdy nie interesowało oglądanie jako aktor. Ja aktora to zostawiam z tyłu, z boku. Ja dopiero ten aktor Polk wchodzi do gry, kiedy coś jest już i tam trzeba trochę pomachać łopatą. Wtedy dostaje rękawiczki i jedzie. A tak to jestem widzem, widzem, jeszcze raz widzem. Czytając sztukę, siedzę na widowni i sobie czytam, mówię nie, nie, nie. Każdy aktor powie, poczekaj, jeszcze, a jakbym tu zrobił? Nie, ja jako widz mówię, to jest nudne, to jest niedobre, mi się to nie podoba, ja to już raz zrobiłem. I podobnie z każdą inną postacią, no. Dostaję mnóstwo takich postaci, które mam wrażenie, ale ja już je zagrałem, troszkę inaczej się nazywałem i, i byłem kimś innym, ale ja już coś takiego zrobiłem, no po co mam to robić? Inny powiedział, stary, oczywiście wiesz. Nie, nie interesuje mnie to już. Mnie to po prostu interesuje. Ja chcę fajne zadanie, w którym mogę, mówię, mogę się zbrzydzić, mogę się obciąć na łyso, mogę wylądować w rynsztoku, jeżeli to czemuś służy. Ja nie mam z tym problemu. Z ośmieszeniem siebie, z bezbrzydzeniem nie mam. Jeżeli to tylko jest potrzebne do, do czegoś, czy mentalnie, czy fizycznie.
Czy ta postać coś dała, wniosła panu w pana życie, ale też coś nowego pan poznał w, sie, w sobie?
Każda, każda praca jest w pewnym sensie rozwijająca. No, niektóre są zamykające niestety, ale ja staram się raczej, raczej otwierać no, dalej. Pierwsza rzecz, pierwszą rzeczą to jest zderzenie się z materiałem, czyli nie jestem, ja nie jestem taki jak on, więc teraz trzeba szukać. Trzeba szukać, trzeba to, co powiedziałem, podpatrywać, Trzeba jakby wślizgiwać się w tę skórę, w ten kostium te, tego charakteru. Druga sprawa są aktorzy. To są ludzie, którzy tobie towa- ci towarzyszą. Oni też od ciebie czegoś wymagają, prawda? Oni z tobą współpracują, oni z tobą tworzą, a w związku z tym oni dają ci swoją energię, swoje emocje, a ty musisz je przyjąć i teraz też musisz je zareagować. Ty nie grasz przed lustrem, się ubierzesz i powiesz, prawda? Bo nie. Tu jest taka duża zależność. Potem jest reżyser, który to wszystko jeszcze bardziej pomiesza czasem w twoje wyobrażenia i jego muszą się zderzyć, albo pójść na kompromis, albo któraś z wartości wygrywa. Więc to jest taka ciągła walka i <clears throat> czy ona mi coś dała? Tak, dała mi ogromnie dużo, że mogłem się zderzyć z, z kimś, kto, kto, kogo jeszcze nie zagrałem. Takiego, jak to tutaj wielokrotnie słyszałem, ojca, ojca chrzestnego, bo taki, bo jest i bogaty i potrafi się nie cofnąć i ma swoich też, też ludzi. No, kogoś takiego jeszcze nie udało mi się zagrać. A jednocześnie, biorąc, jakby parafrazując ojca chrzestnego, równie dobrze może przyrządzać pizzę, prawda, i ten makaron, pastę i z rodziną pić wino jest, jest super. A za chwileczkę wyda decyzję, która jest bolesna dla wielu, wielu osób. Więc jeszcze nie udało mi się, nie, nie dostałem wcześniej takiej, takiej postaci. Zresztą świetnie też napisanej w, i wśród tak fantastycznych koleżanek i kolegów, więc praca była naprawdę piękna. Praca była piękna. Czy efekt zależy od pana, od państwa, nie ode mnie.
Mówił pan, że ważne jest dla pana to, żeby coś swojego dodawać zawsze do tej postaci. Czy właśnie tutaj podczas tej realizacji tego serialu reżyser umożliwiał, dawał możliwość tego, żeby właśnie każdy aktor dawał coś swojego, nie tylko trzymał się tego scenariusza?
Nie, absolutnie. Makary tutaj stawał na bardzo mm, pięknej wysokości zadania, ponieważ nie dość, że miał mnóstwo pięknych pomysłów, jakby takich wtopionych w twoją postać i w ogóle we wszystko, ale też kazał, zabierał tobie coś, co gdzieś już się pojawiło, co jest mega cenne, bardzo cenne, że ja to już wykorzystałem, a teraz nie mam pomysłu, to jeszcze raz to wykorzystam. No to on mówi nie. Nie wracamy. Nie, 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 nie. Za lekko, za łagodnie. Nie, wracaj do tego, do tamtego, wracaj do Czarcińskiego, wyrzuć tamtego. Więc to są takie, e, takie, takie instrukcje, na które nie każdego reżysera stać. No bo proszę powiedzieć, proszę sobie wyobrazić, młody chłopak, młody reżyser mówi doświadczonemu aktorowi, mówi, e, panie Zbyszku, To jest super, ale to już było i to z tego rezygnujemy. Czyli coś, co mu przynosiło profity zawodowe, on ma teraz to wszystko wyrzucić i co ma być, jaki on ma być. No właśnie, stworzymy go od nowa. I wtedy od ciebie wymaga czegoś, żebyś się skupił i teraz zdarł te, co, to wszystko, co już było. No i teraz szukajmy czegoś nowego. Ciało jest świeże, delikatne, ale musimy spróbować. No, wystawmy je tutaj na słońce, tam na deszcz, tam na mróz i w ten sposób się to tworzy. Ale to, to mówię, to, jest, to są wymagania, któremu nie każdy chce spełniać, nie sprostać, bo, bo jest łatwiej. Łatwiej jest po prostu, mamy taką dopasowaną koszulę i to co będziemy tam się męczyć, nie? I szyć nowym ten. Mamy. <laughs> Właśnie o to chodzi, że mamy, ale zróbmy nową.
Ważne jest to, żeby właśnie było to wyjątkowe, nie takie oklepane.
Nie, myślę, że w ogóle nie ma, w, przynajmniej już w swoim okresie życia zawodowego, prywatnego, nie ma czegoś takiego. Zróbmy tak, jak było i będzie dobrze. Nie, ja uważam, że dopóki człowiek żyje, dopóki idzie do przodu. Znaczy ciągle ma, szuka nowych wyzwań. Musi rozwiązać nowy problem, bo to mózg to lubi. Mózg to lubi. Lubi rozwiązywać problemy. A jest coś takiego, że jak mózg potrzebuje energii do rozwiązania problemu, to wymaga od ciała, żeby się zmobilizowało i tę energię mu dostarczyło. Więc tam wszyscy świetnie funkcjonują i się napędzają nawzajem. A jak powiemy, dobra, niech tak już będzie, dobra, no to to zrobimy tak, jak było, no dobra, no to właściwie zero wyzwań. A jak człowiek nie ma wyzwań, to jest stagnacja, staje w miejscu, nie chce mu się zrobić kroku. No bo po co, jest, wszystko jest fajnie, no jestem zabezpieczony, no to co ja mam zrobić? No i to do, do widzenia. To, to moim zdaniem to tu jest cezura życia. Żyjesz, owszem, znaczy jesteś, owszem. Czy żyjesz? Wątpię. A z drugiej strony jest to ryzyko, czyli jest ta adrenalina, a jak jest ryzyko, to stać cię na więcej poświęcenia, masz większą dozę te, takiej nerwowości, która też jest fajna, bo cię odmładza. A nie, że stajesz się taki zgnuśniały, stary, przeczeszesz też, te, nie wiem, rzadkie włosy i już ci się wydaje, że jesteś mądry. Nie! Nie chodzi o to, żebyś się cofnął, żebyś udawał, żebym ja udawał Pana, bo to jest niemożliwe. Ale w energii mogę być równie jak Pan, no już żartuję teraz oczywiście, ale w tym takim wewnętrznej, prawda? Pan jest, przed, przed Panem jest wszystko, przede mną może nie, ale to, do czego Pan dąży, to ja mam swój cel, do którego dążę. Pan ma więcej czasu, ja mam mniej, ale dążenie jest takie samo.
No właśnie, piękne jest to, że właśnie to dążyć, żeby mieć ten plan na to wszystko, a nie czytać instrukcje obsługi i, i tak pot, potoczyć swoje życie. Koniec, serial Zdrada, jest już wszystko nagrane. Jakie plany na, na dalsze tygodnie, miesiące?
Ja dopiero skończyłem, to jest niedawno zdjęcia do kolejnej serii Ojca, <clears throat> więc mamy teraz pół, miesiąc, przeszło miesiąc przerwy, więc posta- po, po, teraz postanowiłem zająć się moją pasją, czyli wszystkimi zleceniami projektowo-meblowymi. Więc robię te wszystkie moje prototypy, żeby potem puścić. Przygotowuję też nową kolekcję moich mebli. <clears throat> Nawiązałem współpracę z, z włoską i hiszpańską taką firmą, więc ja mam głowę nabitą różnymi pomysłami. Można po- powiedzieć, że nic tak czerwonego nie jest u mnie w życiu teraz jak ołówek, <laughs> a w tym sensie rozgrzany, no bo cały czas coś rysuję, cały czas coś robię i sporo czasu teraz spędzam w swojej stolarni.
Ciężko właśnie jest pogodzić ten no, aktorstwo właśnie z tym swoją pasją i jeszcze znaleźć czas dla rodziny?
No i oczywiście mm, czasu nie da się mm, rozciągnąć jak gumę w majtkach, e, ale powiem szczerze, że ponieważ ja mm, przez moje ostatnie doświadczenie jakby bardzo ograniczyłem <clears throat> dostęp do siebie w różnych aspektach zawodowych, więc robię coś, co mnie wybitnie interesuje <clears throat> albo daje mi możliwość, tak jak to, sprawdzenia się, rozwoju, więc nie mam już takich, takiej tej drobnicy, która zabiera dużo czasu, nie pozwalając się spotykać z rodziną i tak dalej. Więc ja mam teraz bardzo pięknie, bo mam określony czas na tę pracę, potem mam określony czas na tamtą pracę. Oczywiście to sobie, ja sobie to mogę mieszać, ponieważ wszystko, i jedno, i drugie, i trzecie, to jest pasja. A pasją możesz rozporządzać jak chcesz. Ja nie idę <clears throat> do stolarni na godzinę szóstą i nie wychodzę o szesnastej czy o osiemnastej. W moim zawodzie też nie mam czegoś takiego, że no jeżeli mam coś, to ja to robię, owszem, ale to też nie jest codziennie, więc łatwiej mi jest to wszystko pogodzić z, i teraz, czego się ogromnie cieszę, z życiem, bo ono jest y, najważniejsze, the most important.
I zdrowie też, ponieważ ostatnio były tutaj komplikacje zdrowotne.
Tak, tak, oczywiście, że zdrowie też. No na szczęście wszystko się dobrze ułożyło, znaczy dobrze ułożyło w tym sensie, że mm, e, powiedziałem wprost, że jestem po przeszczepie i dało mi to zupełnie inną jasność i myślenia, i patrzenia, i, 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 i planów, ale i docenienia wartości, docenienia dnia. Zupełnie inaczej patrzę na życie, a w związku z tym inaczej też patrzę i na zawód, i na te moje pasje, i na to wszystko. Um, taka wartość dodana, chociaż życie chciało mi wszystko zabrać, To przez to mi bardzo dużo dało. Myślę, że nic tak e, nie dodaje człowiekowi, jak niestety choroba. Ona zabiera. Czasem się nie udaje, ale jak ci ją zabierze po to, żebyś ci dać do myślenia i potem wróci z powrotem, to nie ma nic bardziej cennego. Dzień jest najważniejszy, nie wczoraj. Wczoraj, wczoraj się nie zmieni. Wczoraj było, się stało i choćbyś się bardzo ty starał, to już nic nie zmienisz. Jutro możemy się umówić, ale czy to się uda?
Nikt tego nie wie.
Nikt nie wie, ja też nie wiedziałem. A dzisiaj jest świetne, więc jak masz powiedzieć komuś coś dzisiaj, to powiedz.